Adam Asnyk. J. Kollarowi, wieszczowi odrodzenia Czech. Gdy lud wasz wielką rocznicę dziś święci. Ja, polski pieśniarz, idę do was w gości. Oddać hołd wieszcza waszego pamięci. I w cichem święcie słowiańskiej jedności. Wraz z wami sercem udział wziąć pospołu. Przy uczcie duchów, u wspólnego stołu, przed bohaterem, który w bój bezkrwawy prowadził naród, budząc go do życia, i z tej uśpionej, pięknej córki sławy, zbutwiałe grobu otrząsał spowicia. Z pokorą swoje uginam kolano, wpatrzony w zorze geniuszu świetlaną. Przed wodzem, który wówczas stał na straży, gdy mrok niewoli ćmił wzrok ludu wszędzie, i białogórskich podjął pieśń cmentarzy, i kształcił śpiewne języka narzędzie. Przed ojcem pieśni wiodącej do czynu. W imieniu Polski składam liść Wawrzynu. Bliższym jest bowiem dla polskiego serca ten, który skupia, niż ten, co rozprzęga, droższym, kto wskrzesza, niż ten, co uśmierca. I żadna władców światowych potęga, i żadna chwała równać się nie może z tą, co ludowi nową niesie zorzę. Cześć śpiewakowi, który w śnie proroczym czuł, że z letargu cały naród wskrzesi. Cześć hetmanowi, w którego ślad kroczym ku odrodzeniu z wami, bracia Czesi, przez trud pokoleń i duchów torturę, by oswobodzić piękną sławy córę. O córko sławy, zostań wierną sławie, tej nieskalanej łzami i krwią cudzą. Niech cię rządzące zwycięsko bezprawie, ani wszechwładztwa pokusy nie łudzą. Szukaj natchnienia i sił w samej sobie. I w tej przeszłości, która żyje w grobie, idź raczej z tymi, co cierpią i walczą, nie chcąc zatracić samobójczo ducha i stać się tłuszczą helotów służalczą, nad którą dziejów noc zapadnie głucha, niż z tym olbrzymem, co krocząc zuchwały, wszystkie ludzkości depcze ideały. Przyjdzie czas, w którym wypełnią się jeszcze, tylko w zmienionej przez dzieje postaci, waszego piewcy te natchnienia wieszcze, o świętej zgodzie wśród słowiańskiej braci. Skryte marzenia czas urzeczywistni, w objęcia sobie padną nienawistni. Gdy prąd duchowy, co kajdany łamie, wszystkich podniesie i usamowolni, wtedy staniemy do ramienia ramię, równi z równymi i z wolnymi wolni.
I słowiańszczyzna cała, silna, młoda, przy bratniej uczcie ręce sobie poda. Myślnik, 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 myślnik. Ta lektura, podobnie jak tysiące innych, dostępna jest na stronie wolnelektury.pl. Wersja lektury w opracowaniu merytorycznym i krytycznym. Przypisy i motywy. Dostępna jest na stronie http wolnelektury.pl/katalog/lektura/Asnyk-J-Kollarowi. Utwór opracowany został w ramach projektu Wolne Lektury przez Fundację Nowoczesna Polska. Ten utwór nie jest objęty majątkowym prawem autorskim i znajduje się w domenie publicznej. Co oznacza, że możesz go swobodnie wykorzystywać, publikować i rozpowszechniać, jeśli utwór opatrzony jest dodatkowymi materiałami, przypisy, motywy literackie etc., które podlegają prawu autorskiemu, to te dodatkowe materiały udostępnione są na licencji Creative Commons uznanie autorstwa, na tych samych warunkach 3,0 PL. Http creativecommons.org/licenses/by-są/3.0/. Tekst opracowany na podstawie Adam Asnyk. Pisma. Tom 3. Wydanie nowe zupełne. W układzie i z objaśnieniami F. Choesicka. Nakładem księgarni F. Choesicka. Warszawa 1924. Wydawca: Fundacja Nowoczesna Polska. Publikacja zrealizowana w ramach projektu Wolne Lektury. Http //wolnelektury.pl. Na podstawie tekstu dostępnego w serwisie Wikiźródła. Http pl.wikisource.org. Redakcję techniczną wykonała Paulina Choromańska. Natomiast korektę utworu ze źródłem Wikiskrybowie w ramach projektu Wikiźródła